Witam Państwa wszystkich serdecznie. Nazywam się Marek Morawski. Prowadzimy gospodarstwo pasieczne, które nazywa się Miód Marek. Większość osób już tutaj chyba mnie zna, nasze produkty. No mam coś tutaj powiedzieć na temat miodów, tak żebyście Państwo sobie przyswoili, jak nie znacie niektóre wiadomości. Jestem pszczelarzem od dwudziestu dwóch lat i powiem Państwu, że wszystkiego nie wiem na temat miodów, na temat pszczół, chociaż staram się dużo uczyć, dużo wiadomości pozyskuję z różnych kursów, kursy ze Śląska u profesora Stojki, w różnych innych instytucjach, ale w dalszym ciągu wiem za mało. Powiem Państwu na temat miodów. Jeśli Państwo będziecie kiedykolwiek kupować jakiekolwiek miody, a zbliża się już plucha, jesień, słoty będą, kupujcie miody tylko skrystalizowane. Są to miody, można powiedzieć, twarde. Po naszemu, po pszczelarsku nazywają się miody skrystalizowane, one nie są płynne. Dlaczego te miody nie są płynne? Miody są wszystkie płynne, tak jak ten, który był kręcony dwa tygodnie temu. Ten miód był kręcony w lipcu, bo to jest miód lipowy. Krystalizację miodu przeprowadzają dwa składniki, które są w nektarze. To jest fruktoza i glukoza, cukry proste. Jeśli nie będzie tej fruktozy i glukozy, tych cukrów prostych w nektarze, jeśli będą, będą zabite przez temperaturę, przez rozgrzewanie za wysokie, powyżej czterdziestu dwóch stopni, te miody się nigdy nie skrystalizują. Czasami może żeście kupili takie miody, może widzieliście, że one są cały czas płynne, płynne. Ja w swoich wystąpieniach w telewizji, w studiu V T V opowiadałem już, tam mi zarzucili z marketów, że jak ja mogę iść w markecie i na etykiecie na słoiku dawać kropeczkę, bo ja dałem taki przykład. A dlaczego ja to tak zrobiłem? Bo skąd bym wiedział, że te miody są dobre czy niedobre? Miód rozgrzany jest dobry i miód skrystalizowany jest dobry, ale rozgrzany do odpowiedniej temperatury, gdzie później ten miód musi się ponownie skrystalizować. Nie ma takiej szansy, ani nie ma takiej możliwości, żeby on się nie skrystalizował. Jeśli jestem w markecie, widzę, są miody płynne, są miody płynne, zrobiłem sobie kropeczkę na etykiecie, żeby jej nie uszkodzić, bo to nie jest mój towar, i odsunąłem ten słoik na półce dalej. Wiem, że ten miód powinien się w takim czasie skrystalizować w ciągu dwóch miesięcy, trzech albo w ciągu dwóch tygodni już. Przychodzę za dwa tygodnie, za trzy tygodnie, ten miód jest dalej płynny, bo jego nikt nie kupił, poznaję go po tej swojej kropce, co dałem na etykiecie. Przychodzę za miesiąc, za dwa, tego miodu nikt nie kupił, on jest dalej płynny. To co to znaczy?
To znaczy, że ten miód został rozgrzany powyżej czterdziestu dwóch stopni i on już się nie skrystalizuje. On nie ma substancji balsamicznych, nie ma olei eterycznych, nie ma enzym, nie ma masę, masę witamin. To wszystko w tych miodach ginie. To można powiedzieć, że jest miód sztuczny. Miód to nie jest jeszcze to, co pszczoła przynosi do ula, bo pszczoła przynosi do ula nektar i ten nektar dopiero jest przerabiany w ulu. To jest tak zwana patoka, przerabiany później jest już jak się krystalizuje na krupiec. On jest w ulu sezonowany, odparowywanie wody trwa przez kilka, kilkanaście godzin, przez kilka dni i dopiero my wiemy, że ten miód jest dobry do kręcenia, on nie będzie fermentował. Tu już dzisiaj do mnie dużo osób przyszło i mówiło, że miały miód w domu, który fermentuje. Zgadza się, ale z takim słoikiem miodu, jeśli macie na etykiecie napisane, jest napisane yy, pasieka taka i taka, numer telefonu, proszę dzwonić. Przecież wyście zapłacili jakieś pieniążki za to. I ten pszczelarz czy ta osoba wzięła te pieniądze od was. Dzwońcie śmiało i mówcie, proszę pana, kupiła miód, czy, pro, czy kupiłem miód, on u mnie fermentuje. Wychodzi ze słoika, odkręci się nakrętkę, dosłownie wylewa, buzuje. To jest wina, ewidentna wina pszczelarza. Miód był za szybko wyjęty z ula, to znaczy nie był wysezonowany, woda nie była odparowana przez pszczołę i on w swoim czasie zaczął fermentować. Spowodowała ta wilgoć, ta woda, która jest w nektarze. Druga sprawa, mógł być dobrze odparowany miód, ale mógł być słoik wilgotny, wilgotna nakrętka, która spowodowała fermentację tego miodu. Jeszcze może być coś innego, bo sądzę, że pszczelarz powinien wziąć to na siebie, ale może powiedzieć, proszę panią, czy proszę pana, wyście źle go spożywali, wyście go źle go trzymali, bo żeście brali jedną łyżeczką do ust, do herbaty i z powrotem do miodu. Też tak się będzie działo, ale ja powiem jeszcze wam inaczej. Jeśli sobie to sprawdzicie, nie będzie się to działo, to się będzie działo powyżej miesiąca, dwóch zacznie fermentować. Jak tak łyżeczkę będziecie brać, a tak samo w domu, jak biorę łyżeczkę do herbaty, herbatę słodzę, za mało czy kawy, za mało dałem tego nektaru, tego miodu, to nie będę brał nową łyżeczkę z szuflady znowu, żeby znowu brać. Biorę do słoika tą samą i znowu sobie mieszam do tej herbaty czy do kawy. W ciągu miesiąca nigdy nie sfermentuję. Powyżej miesiąca, w ciągu miesiąca taki słoik zjecie w domu. Nic się nie stanie. I pszczelarz o tym bardzo dobrze wie. Ten, co sprzedaje, chyba że to nie jest pszczelarz, a jest zwykły handlarz, który kupuje taniej i sprzedaje. Masę telefonów mam z marketów, którzy dzwonią do mnie i mówią, proszę pana, dlaczego pan oczernia nasze miody?
Tak pszczelarz nie powinien robić. A ja mówię, czy ja wasze miody oczerniam? Czy pan te moje programy w telewizji oglądał dobrze i słuchał dobrze, co ja mówię? Nigdy nie oczerniałem, nie oczerniłem żadnego miodu. Tylko się pytam, dlaczego. Macie miód rozgrzany? Może być. Ja przyznaję rację, bo jeśli jest rozgrzany w odpowiedniej temperaturze, to będzie płynny. Później się skrystalizuje, ja go nie muszę widzieć, ale on się powinien skrystalizować już u klienta w domu, jak weźmiecie go z półki. Ale jest druga sprawa. Jeśli kupujecie, już daję teraz taki tutaj Państwu przykład. Jeśli kupuję u Was miód lipowy, który kosztuje na przykład, daję dwadzieścia pięć złotych, bo są takie miody, u mnie jest droższy ten miód lipowy. Ja go odkręcam. U mnie jest smak, zapach, aromat i kolor tego miodu lipowego. A dlaczego w tamtych słoikach tego nie ma? Jak jest tak samo na etykiecie napisany miód lipowy. Każdy miód, każdy miód musi mieć swój smak, swój zapach i swój kolor. Zadali po jakimś programie w telewizji, dostałem telefony i pytają się mnie, czy miody z cukrem też się skrystalizują. Z cukrem buraczanym. Skrystalizują się. Wy tego nie rozróżnicie, ale my pszczelarze rozróżnimy to bardzo dobrze. Tak jak tu już mówiłem, nie będzie takiego smaku, nie będzie takiego zapachu i nie będzie takiego koloru. To powoduje cukier, który jest buraczany, dany pszczole do przerobienia i wywirowany razem z nektarem. Musicie, jeśli kupujecie, bo tego nie rozpoznacie, my rozpoznamy, ale musicie, jeśli kupujecie miody, spożywacie miody, jak już żeście ileś tych słoiczków sobie zjedli, to już powinniście rozpoznawać smaki, zapachy, kolory miodów. Miód, tak jak powiedziałem, miód rozjaśnia miody, zabija zapach, zabija smak. Nie ma takich aromatów, nie ma takiej woni, nie ma takiego koloru. No ale to robią tak nieuczciwi pszczelarze, a sądzę, że nie ma takich pszczelarzy. Powinni być wszyscy tacy pszczelarze, jak akurat nie ja, czy koledzy, czy inni. Bo każdy by tak chciał. Każdy kupuje ten produkt, płaci jakieś pieniążki za ten produkt, żeby to było wszystko dobre. Pyta się ten pan jeszcze, pytam z marketu, to ja mu tak tłumaczę, opowiadam. I on do mnie wreszcie mówi, ja mówię, no to proszę mi wytłumaczyć, dlaczego tak u was to jest. A on do mnie mówi, ja jestem tylko przedstawicielem handlowym. Kazał mi kierownik do pana zadzwonić. A ja mówię do tego panu, to jeśli, proszę powiedzieć panu kierownikowi swojemu, że jeśli ja miałbym takiego przedstawiciela handlowego, to ja bym go zwolnił. Ja bym go nie trzymał w pracy, bo on robi złą robotę dla firmy. On się nie zna. Przedstawiciel handlowy powinien się znać na towarze, który zamawia do sklepu. A tutaj w tej chwili to, co ja rozmawiałem z tym przedstawicielem handlowym, to tego tutaj nie było. I taki człowiek u mnie by nie pracował. No ale robimy dalej. Coś innego. Przyszły do mnie tutaj panie, tak się patrzę, czy tutaj są, może na obiedzie, albo Przyniosły mi pyłek, pokazały trzy osoby, pokazały mi trzy, trzy słoiczki pyłku. Już się spotkaliśmy tamtym razem tutaj u Roberta. Ja mówię, żeby przyniosły, bo coś się z tym pyłkiem dzieje, czy jest dobry, czy dobry, bo nie wiedzą. Bo ja opowiadałem też w tym studiu V T V, w telewizji, że pyłek powinien być suszony w odpowiedniej temperaturze, w odpowiedniej temperaturze mrożonym. Jeśli pyłek będzie przesuszony, straci wszystkie swoje właściwości. Jeśli pyłek będzie wilgotny, zacznie fermentować, pleśnieć, będą robaczki, gąsienice, nie nadaje się do spożycia. Jeszcze po tym pyłek musi być y, mrożony w odpowiedniej temperaturze i dany na wialnię oczyszczony. No jak nie ma tej wialni, no to swoim sposobem można go oczyścić. Innym sposobem jeszcze. Jeśli Państwo będziecie kupować kiedykolwiek i gdziekolwiek pyłek kwiatowy, który ma niesamowite właściwości lecznicze. Dla mnie to ma większe właściwości niż nektar. Proszę tego, tego sprzedającego, czy pszczelarza, czy handlarza, musicie podejść. Podchodzicie do tego pszczelarza czy handlarza i mówicie, proszę pana, pyłek kwiatowy, w jakiej cenie? Mówi wam tą cenę i pytacie się go, a w jakiej temperaturze pan to suszył? Jeśli on wam powie temperaturę, będzie dobra ta temperatura, to spytajcie się, w jakiej temperaturze mroził. Ja to też mówiłem w tej telewizji, ale nie powiedziałem, jaka temperatura. Powiedziałem, żeby ludzie do mnie dzwonili i ja powiem, bo jeśli oglądają ci nieuczciwi ludzie, oglądają handlarze, no to jakby to będą wiedzieć, co wam powiedzieć. Pyłek kwiatowy musi być suszony w temperaturze czterdziestu stopni. Mrożony musi być w temperaturze minus dwadzieścia stopni. Wtedy ten pyłek może stać w słoiku, w lodówce czy w kredensie dwa, trzy, cztery lata, jemu się nic nie stanie. Jeśli nie dostanie się wilgoć z klienta powodów, prawda? I tego pszczelarza, czy tą osobę macie się spytać, jak powie trzydzieści stopni, albo się będzie zastanawiał, nawet nie bierzcie, bo to albo nie jest jego pyłek, on tego nie suszył, albo się zastanawia, co powiedzieć. Bo jak powiecie, czy suszył w czterdziestu stopniach, to on powie tak, suszył. Powiecie, że mro-, czy mroził w dwudziestu, powie tak, mroził. I kupicie też bubę. Wy musicie tę osobę podejść. Czy była w odpowiedniej temperaturze suszona i mrożona. Tak samo, tak samo z miodem. Spyta się, w jakiej temperaturach się miód rozgrzewa. Każdym później tak samo jeszcze opowiadają, mówią, że miody kremowane, kremowane. Spotkaliście się chyba coś z takimi rzeczami. Miód kremowy wy możecie sobie zrobić z takiego właśnie miodu, jak tutaj ja mam. On był, to jest miód nawłociowy, dwa tygodnie temu wyjmowany był po naszemu, wirowany, wyjmowany był z ula. Jak się robi miód kremowy? Bo to jest tylko nabijanie ludzi na kasę. Dosłownie. Miód kremowy Powiem w taki prosty sposób. Robili się kiedyś moja mama, babcia, wy żeście robili, wasi rodzice, ucierało się mak w makutrze w domu na makowiec, prawda? Wlewacie sobie ten miód taki lekko gęściejszy, bierzecie wałek, ucieracie. Możecie sobie w jakieś urządzenie dać, żeby w wolnych takich obrotach to wszystko trzeba. I on się stanie takim właśnie miodem. Ale później ten kremowy miód się musi na nowo skrystalizować, bo tam są w dalszym ciągu te dwa składniki, fruktoza, glukoza, te cukry proste, które powodują krystalizację. One nie zginęły. Ale wszyscy kremowy, kremowy, kremowy miodzik, buch, dziesięć złotych drożej. Wy to płacicie. Klient zarabia, oszukując was. Taka jest prawda. I tak jak mówię, nie znacie się na miodach, chcecie kupić dobry, kupujcie skrystalizowany. Kupicie płynny, jak będziecie kupować płynny, jak znacie pszczelarza, który wiecie, w jakiej temperaturze rozgrzewa, jakie są komory. Bo to są proste komory. Ja kupuję, akurat kupowałem komory w Kętach u pana Łysonia. To są komory szafkowe, bo to jest i suszarnia do pyłku, i komora do rozgrzewania miodów. Tam jest termostat, wkłada się szuflady, suszy się pyłek, ustawia się na termostacie temperaturę, wyciąga się szuflady, wkłada się wiaderko z miodem skrystalizowanym, jak ktoś chce, i ja rozpuszczam. Ale ja miodów nie rozpuszczam do płynnych. Ja w ogóle nie rozpuszczam, ale jak ktoś chce na telefon mieć miody rozpuszczone, to ja rozpuszczam na taką papkę. A ta papka sto procent wam daje yy, yy, prawdy, po tygodniu się skrystalizuje na nowo. Ale jak ktoś chce mieć rzadszy, to ma tą papkę. Jest rzadszy, nie jest płynny. W tej chwili zbliża się jesień, zaczynamy w piecach palić. Wszędzie w domach są gorące, ciepłe grzejniki. Wziąć sobie położyć taki słoik na grzejniku w ten sposób, albo położyć tak i sobie tak przewracać. Temperatury czterdziestu dwóch stopni na pewno nie przekroczy. A pięknie się wam po dwóch, trzech dniach rozpuści na taką papkę i na nowo, jak go zdejmiecie z grzejnika, się będzie krystalizował. Tak powinien wyglądać naturalny miód. Bez rozgrzewania miodzie, w wodzie gorącej, w innych rzeczach, tylko w takim sposobie. Miód może leżeć wieki. Dlaczego ja, ja mam na słoiku napisany dwa tysiące pierwszy rok? No bo nie napiszę dwa tysiące trzydziesty albo czterdziesty, gdzie mógłbym to napisać. Ale kto mi w to uwierzy? Powie, chłopie, coś się naczytałeś. Ta data jest ważna i tamta data może być ważna. Dlaczego? W piramidach w Egipcie znaleziono, w garncach, w grobowcach znaleziono miody, które były zamknięte szczelnie. To było w telewizji pokazywane. Badane były te miody laboratoryjnie. Piękne parametry miały. Nie dostała się tam woda, nie było wilgoci i nie było temperatury przegrzania tego miodu. I dlaczego on tak wytrzymał? Bo tam są właśnie te substancje balsamiczne, oleje eteryczne, które utrzymują ten miód w takiej jakości.
Także miody mogą leżeć bardzo długo, jeśli nie dostanie się woda, nie zostanie przekroczona temperatura. W tym roku, widzę, że Tadziu tu już tutaj przyjmie, to ja tak szybciutko jeszcze powiem. <laughs> Ty, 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 Tadziu, ty masz to po Robercie, ja wiem.
Taką niewdzięczną rolę mam.
<laughs> No i jeszcze Państwu powiem, ten rok, proszę tak jak kupujecie miody gdziekolwiek, ten rok był naprawdę bardzo kiepski na Dolnym Śląsku miody.
Na Podkarpaciu też.
O, na Podkarpaciu też.
Ale była spadnia końca.
I dlaczego? Była susza. To nie tylko my, rolnicy, sadownicy, ogrodnicy odczuli to samo. I proszę zwrócić uwagę, jeśli ja nie wziąłem, nie wziąłem yy, akacji, nie wziąłem gryki, nie wziąłem wrzosu, nie miałem, nie miałem faceli, bo wszystko wyschło. Mam trzy gatunki miodów. A proszę zwrócić uwagę, mówię akurat o Wrocławiu. Objeżdżałem targowiska specjalnie, bo objeżdżam, zaglądać jak to wszystko wygląda. W tamtą niedzielę byłem, masę miodów jakich chcemy. Podchodzę się, patrzę, miód akacjowy. My jeździmy na cały Dolny Śląsk, wjeżdża na akację do Zielonej Góry. Tam są typowo lasy akacjowe. Pojechałem, nikt z ula nawet ramki nie wyjął. Akacja była przemarznięta i nie, nie nektarowała. Akacji full, akacja żółta. Od kiedy była akacja żółta? A to, co pszczoła przyniosła coś tam, <clears throat> przepraszam, coś tam z akacją. Nie może być. Akacja to jest miód towarowy, tak jak rzepak, bierzemy go zawsze najwięcej, piękny ma kolor, troszkę można go porównać do ciemniejszej wody, a jak się krystalizuje do krochmalu. Czysta akacja krystalizuje się jako jeden z gatunek, gatunek polskich nektarów od osiemnastu miesięcy do dwudziestu czterech. Jeśli będzie miała domieszkę innego nektaru, będzie krystalizować się szybciej, bo ten inny nektar będzie powodował krystalizację całości tego, tego nektaru akacjowego i tego, co w tym miodzie jest. Także jeśli zwróćcie uwagę jeszcze przy tym kupnie, kupujcie to, co jest. Wiecie, że było sucho. Na Dolnym Śląsku jeżdżę do Bolesławca, gryka wypalona, była w Kłodzku, gryka była wypalona, w Zielonej Górze akacji nie było, poligony świętokrzyskie, wrzosy nie było. Skąd te miody są? No powiedzcie, no skąd te miody są? No skąd te miody są? Pytają się, pytają się mnie po którejś tam prelekcji, czy można się utrzymać z pszczelarstwa. Odpowiadam, tak jak ja to nie. Jeśli będę kupował te miody po cztery osiemdziesiąt, co Polskę zalewają, i co będzie pan mieszał ze swoimi, a po co mi ta robota? Gotowy produkt sprzedaję piętnaście dwadzieścia złotych więcej, mam kasę. Nie robię, nie mam kosztów, nie mam wjazdów, nie mam nic. Ale jakość, powiedzcie mi, co to jest za jakość? Wziąć takie miody jak moje, czy Tadzia, czy tutaj kolegi, a wziąć tamte miody. To tak jak mówiłem, smak, kolor, zapach.
To od razu widzicie, co to jest. Chciałem jeszcze Państwu pokazać tak teraz szybciutko. Tu już kiedyś mówiłem, to pokazywałem też w telewizji, opowiadałem w telewizji na, na gali w Świeradowie, gdzieśmy dostali te statuetki. Tadziu też dostał, ale nie mógł przyjechać akurat do nas. No szkoda, bo też była ta głowa chyba bolała jak nas, no ale zaoszczędziłeś sobie tego bólu. To było pitnym, tak? Chciałem Państwu jeszcze pokazać, żeśmy dostali trzy miesiące. Przyznano nam, czekaliśmy na to cztery lata, to jest europejski certyfikat Polska zdrowa żywność, produkt regionalny do Dolnego Śląska na miody. To jest logo, co widzicie już u mnie na słoikach. Jest zrzeszonych z całej Europy już siedemnaście regionów, które mają ten certyfikat. To nie tylko na miody. Są na soki, są na y, inne, inne asortymenty spożywcze. Te, które zostały podane do badania i które się starały o ten certyfikat. Tak samo cieszy mnie to bardzo. Cztery lata się czekało, no ale sądzę, że było warte. Cieszy mnie to bardzo, cieszy mnie tak samo ta statuetka, którą żeśmy dostali za całokształt, które Studio V T V nam wręczało, że takich ludzi żeśmy poznali jak Tadziu, jak Robert, bo od, od tych ludzi od nas się coś zaczęło. I najważniejsze, co z tego, że my byśmy byli, jakby was tutaj nie było. Do kogo my byśmy mogli tu przemawiać? Komu my, komu my byśmy przekazywali takie rzeczy jak ja? Jak macie sprawdzać ten miód? Jak macie kupować ten miód? Jakby was to nie interesowało. Tacy ludzie właśnie są potrzebni. Będziecie podchodzić, pytać się jak najwięcej. Każdy o swoim produkcie powinien opowiadać dzień, dwa, tydzień i to jeszcze będzie mało. Wtedy będziecie wiedzieć, o, u tej osoby trzeba kupić. To jest coś dobrego. Ja tak sądzę, że powinno być. I tak się staram robić. Nie ja, Tadziu, Robert, ci wszyscy tu jesteśmy. I sądzę, że wy jako klienci, petenci cieszycie się później z tego produktu, bo macie dobry produkt. Tutaj przyjechali koledzy moi znajomi, Krzysiek z żoną przyjechali chyba aż za Stuttgartu, z Niemiec. Zamówili miody, sześćdziesiąt słoików miodów. Różnych. Dwa razy w roku biorą. Powiedzieli, że nie chcą innych żadnych miodów. Ja tak przepraszam, bo, bo, bo się reklamę sobie gość robi. Ja już mam reklamy dosyć. Ja chcę mieć tylko ten produkt, co mam, w takim stanie i w takiej jakości. I takich klientów ja będę miał i wszyscy inni. Tak jak Tadziu ma, Robert ma i wszyscy inni. Czy to będą ubrania, czy to będzie mięso, czy to będą chleby, czy to będzie wędliny, czy coś innego, czy to będą sery. Trzeba o to dbać. Dbać o wizerunek, o produkt, o jakość, a i my, i wy naprawdę będziemy się z tego cieszyć i będzie nam się żyło lepiej. Dziękuję bardzo.